No tak, zostawiliśmy dzisiaj kawał serducha na boisku. Wiedzieliśmy, że musimy, był to mecz o życie. Każdy dał z siebie maksa, ciężko trenowaliśmy i wyszarpaliśmy to zwycięstwo. Drużyna z Zawiercia ma bardzo dobrych zawodników, dobrych fizycznie, kopią na zagrywce, no ale my staraliśmy się to utrzymywać i na wysokiej piłce kończyć ataki. No na pewno każdy będzie sfokusowany, damy z siebie 110% i mam nadzieję, że wygramy jutro to spotkanie. Tak.
Dokładnie, cieszymy się, że wygraliśmy, bo no nie ukrywam, mieliśmy nóż na gardle po tych dwóch meczach. Musieliśmy rzucić wszystko, co mamy najlepsze tutaj na boisko. Nie ukrywam, że no tak, te pokłady energii są we mnie, ale już później też przyszło zmęczenie i taki kryzys po prostu fizyczny, ale mamy całą drużynę, która wierzyła w to zwycięstwo i jeśli pojedynczym osobom, pojedynczym zawodnikom troszkę gorzej szło w jakimś elemencie, to każdy starał się nadrabiać, pomagać i ta zespołowość dzisiaj wydaje mi się, że zadecydowała, że wygraliśmy. No właśnie, to jest dobre pytanie. Ja przyznam szczerze, niewiele grałem takich meczów na poważnym poziomie dzień po dniu, no ale na pewno nasi fizjoterapeuci i sztab nam pomogą w tym, żeby być w jak najlepszej kondycji jutro. Tak samo my te 5 setów mamy w nogach, jak i drużyna z Zawiercia, więc wychodzimy jutro i dalej się bijemy, chcemy pokazać dobre widowisko, a jak będzie, to zobaczymy.
Na pewno będziemy musieli wyciągnąć wnioski po tym meczu, żeby jutro wyjść i zagrać nowe spotkanie i wygrać je. No tak naprawdę no, dałem z siebie maksa moim zdaniem, po prostu to, co mogłem, to skończyłem i myślę, że mecz na pewno do analizy. A myślę, że przeciwnik mocno zagrywką na pewno strzelał. Mieliśmy w niektórych momentach problemy, żeby przyjąć, ale też na większość rzeczy byliśmy przygotowani. A myślę, że w tym tiebreaku niektóre piłki mogły się inaczej potoczyć, no ale to też tak ciężko to określić. No to się okaże, nie będę zdradzał szczegółów, bo jeszcze jak ktoś to zobaczy.